Ale to nie działa, rozumiesz?
Zniechęciłaś się po 8 próbach.
To ile razy mam próbować?
Tyle, ile będzie trzeba.
Ale nic mi nie wychodzi.
Potem do tego wrócimy.
No co się nie wychodzi.
Z wahadłem też ci na początku nie wychodziło.
O, Geralt, proszę cię. Wahadło przy tym to był spacerek. Zresztą nie o to chodzi.
Więc w czym rzecz?
A Walach mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie. Tak się składa, że jakoś nie w głowie mi małe kotki i budyń waniliowy. Powiedz, jak ty to robisz?
Co?
Że choćby nie wiem, co się działo, zawsze potrafisz się zebrać do kupy.
Trzeba ją rozśmieszyć.
Jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
<laughs>
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej!
No to będzie bitwa na śnieżki.
Czekaj, pożałujesz! Mięczak!
Dawaj, namierzaj. Cyk.
Hej, to nie fair!
Dobra, dostała w nogę. Szybko. Zanim zbierze śnieżkę.
Teraz oberwiesz!
Aż 15 podniosłem, co? Za każdym razem.
Hej, to nie...
Cyk.
Hej!
Dobra. Rozwalona.
Miałeś rację, to naprawdę działa. Dzięki.
Zawsze do usług. To co teraz?
Zobaczę, gdzie jest nasz ulubiony wiedzący.
<laughs> Jeszcze chciał rzucić.
Zapraszam na streama.